Gdy chcemy kupić jakiś samochód z segmentu D Premium, no to oczywiście rozkminiamy nad Mercedesem klasy C, BMW trójką bądź też Audi A4. Z tym, że to nie są złe samochody. Oczywiście mają wiele wersji nadwoziowych, wiele silników dostępnych, napędów. Tylko są takie oczywiste. Kurczę, a gdyby tak popłynąć pod prąd, pójść zupełnie w inną stronę. Ja pierniczę, no już nawet gdy tak staniemy sobie obok i oglądamy tą maszynę z bliska, no to po prostu czujemy, że jest ona taka jakaś podniecająca. No kurczę, w końcu ten samochód wjeżdża na mój kanał. Nie jest on w najmocniejszej wersji, ale też nie najsłabszej. Bo w dzisiejszym odcinku przyjrzymy się z bliska oraz przejedziemy Alfą Romeo Giulią Veloce. Osobiście jestem wielkim fanem Alfa Romeo 159. 150 sam przejeździłem 2,5 roku, zrobiłem nią 90 tysięcy kilometrów. No i 159 w 2015 roku jakoś doczekała się takiego następcy. No cóż to jest za następca? Wydaje mi się, że jeśli chodzi o charakter, to Giulia jest bardziej alfowata. No ma trochę inną bryłę, w zasadzie zupełnie inną, jest bardziej zadziorna. W ogóle kabina jest bardziej przesunięta do tyłu, bo nie mamy już tutaj przedniego napędu standardowo, tylko tylny. Oczywiście w 159 czy w Giulii możemy mieć napęd na wszystkie koła, na przykład tutaj mamy napęd na wszystkie koła, ale ogólnie chodzi mi o to, że Giulia była projektowana od zera właśnie bazowo pod RWD. Gdy spojrzymy na ten samochód z zewnątrz, no to od razu możemy się kapnąć, gdyż zobaczcie, przedni zwis jest tutaj dość krótki, w 159 był on duży, tylny zwis jest większy, tak zdecydowanie większy, taka bułeczka, ale apetyczna. No i właśnie cała kabina jest jakby tak kopnięta trochę do tyłu. Krótsza pokrywa bagażnika i dość długa maska. Ogólnie Alfa Romeo Giulia nawet w bazowej wersji wygląda świetnie. No tutaj mamy do czynienia z wersją Veloce. No jest tutaj kilka takich agresywniejszych akcentów. No jak wiadomo, diabeł tkwi w szczegółach. Jest tutaj inny zderzak. Zobaczcie, jakie mamy tutaj śliczne felgi. 19-calówki polakierowane grafitowym lakierem w połysku. Zobaczcie nawet, jaki tutaj mamy piękny zacisk. Nawet ta czcionka, petarda. Opona 225 na 40 z przodu. Z tyłu felga jest tutaj szersza znacznie. Opona 255 na 35. W ogóle zobaczcie, jaki tutaj mamy naciąg standardowo na tej feldze. Nie wiem, czy to tak Widać dobrze. Mamy tutaj napęd Q4 na wszystkie koła, także ten samochód jest troszeczkę wyżej zawieszony. No mamy tutaj troszeczkę tego prześwitu. Ja bym ogólnie tą Alfę obniżył, ale z drugiej strony, gdy zobaczymy, jaka ona już jest dość niska, no to nie wiem, czy na daily to byłby taki dobry pomysł. No właściciel tym samochodem lata sobie na daily od 2 lat. Jest to rocznik 2019. W ogóle jest to jeszcze przedlift. Tutaj jeszcze chyba taka istotna informacja. Giulie w wersji Veloce przed liftem występowały z napędem na wszystkie koła, a chyba od 2020 roku, jak czytałem, można było zamówić sobie taką Veloce z napędem na tył. Jeszcze może rzut oka z tej perspektywy. No i wersja Veloce mogła być skonfigurowana z silnikiem benzynowym, tak jak tutaj, oraz z silnikiem diesla. Końcówki wydechów są prawdziwe. Tutaj proszę, taki oto dyfuzor, klapa z tyłu. Tutaj jest założona też taka dokładka, taki lip, no spoiler można już powiedzieć, to nie jest lip wcale, od wersji Quadrifolgio najmocniejszej. I generalnie tutaj jest pakiet black, także mamy różne czarne akcenty. Wszystkie emblematy są grafitowe. Właściwie nie wiem, jak w Alfie Romeo nazywa się ten pakiet. No to jest tak jak pakiet Night w Mercedesie, pakiet czerni. Co tutaj jeszcze z zewnątrz? No czarne szyby. Tutaj zostały dołożone też takie jakby naklejki. To nie jest fabryczne, aczkolwiek no patrząc na ten samochód wydawało mi się, że jednak jest, bo pasuje to elegancko. O, może z tej perspektywy będzie to lepiej widać. Proszę bardzo. No generalnie część tego samochodu jest po prostu oklejona folią bezbarwną, ochronną. No i tutaj ten element też od razu został doklejony. Mordeczka tutaj jest śliczna, indywidualna. A czy wloty są tutaj prawdziwe? Tutaj prawdziwe, tutaj prawdziwe. No tutaj mamy jedynie taką zaślepeczkę, ale tak, nie ma tutaj fejków. Zderzak, maska, błotniki, wszystko jest w folii. Proszę bardzo, nawet tutaj jest folia, tutaj jest odcięcie, lusterka również i na całe auto jest oczywiście położona ceramika. Proszę bardzo, jeszcze emblemat Veloce. Oj, dba właściciel o ten samochód, dba. Zajrzyjmy do bagażnika. Bagażnik nie jest elektryczny. No trzeba przyznać, że tylna szyba jest tutaj pociągnięta no znacznie do tyłu i przez to otwór załadunkowy jest troszeczkę mniejszy niż u konkurencji. Bagażnik no, jest takich normalnych rozmiarów, chyba może nawet też troszeczkę mniejszy jak w BMW trójce czy w Mercedesie klasy C przykładowo, czy tam w Audi A4. Ale kurcze pieczone, no kosztem tej dupki zgrabnej ja tam byłbym w stanie się z tym pogodzić. Boże, Alfa Romeo i będziemy oglądać bagażnik. Nuda. No bardzo ładny dźwięk. Wejdziemy tylko, ja sobie szybko tutaj odpalę ten samochód.
A odpaliłem go dlatego, by wejść tutaj do tyłu, ponieważ gdy wychodzimy albo wchodzimy w Giulię, wiem jak to brzmi, to jest tutaj komfortowy dostęp i fotel, no niezależnie czy auto odpalamy czy gasimy, nam się cofa albo przybliża do przodu, do naszej pozycji, by nam łatwiej było wejść czy wyjść. No i po prostu przy zgaszonym silniku, jak fotel jest cofnięty do tyłu, no tutaj ciężko byłoby mi się zmieścić. Proszę bardzo, skórki, troszeczkę nam tutaj będzie pikało, to nic. Boczek drzwiowy, tutaj jest bardzo miękko. Tutaj również jest miękko, miękko i tutaj dół jest dopiero twardy. Nie jest źle, normalnie w tym segmencie. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, to pamiętajcie, że mój wzrost nie jest normalny i dwumetrowiec za dwumetrowcem, no tak średnio się tutaj mieści. Fotel kierowcy wyregulowany jest pode mnie, no i tak to wygląda. Tutaj mamy, proszę, nawiewy, wejście USB. A jeśli chodzi o miejsce na głowę, tak jak normalnie sobie siedzę, no to nie ma w sumie tragedii. Jak tak się wyprostuję, no to dopiero dotykam czachą o podsufitkę. No dla dwumetrowców może nie ma tutaj aż tak dużo miejsca, ale gdyby tutaj jechały cztery osoby, które mają wzrost 185 cm, no to myślę, że zmieściłyby się tutaj. Ja nie wiem, patrząc na to wszystko, wydawałoby się, że jest to taki trochę egzotyczny samochód. Przejdziemy do przodu. A dźwięk drzwi z tyłu? No nie można się tutaj do niczego przyczepić. Gdy wysoka osoba będzie chciała wejść do Alfa Romeo Giulia, proszę, przestrzeń pasażerska z przodu, tak to wygląda. No auto w środku miało być no ciemno tak skonfigurowane. Proszę, emblemat, ładnie Alfa Romeo, nakładki na pedały. To po prostu wyższa osoba zauważy to, że ten słupek, nie wiem jak to by trzeba było przeprojektować, ale jest taki jakby no bardzo wysunięty do przodu. No nie wiem, zamknijmy jeszcze raz, bo przecież z zewnątrz Alfa Romeo Giulia no wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo proporcjonalnie, ale jak wchodzimy, to najpierw ja tak muszę sobie tutaj z przodu wejść i później cofnąć się do tyłu. Tak mieści się tutaj prawie dwumetrowy petrolhead. No ogólnie miejsca mam tutaj wystarczająco dużo, nawet nad głową mam tutaj kilka jeszcze palców wolnej przestrzeni, ale czujemy, że jesteśmy tak obudowani, bardzo blisko mamy tutaj boczek drzwiowy, tutaj słupki A, praktycznie z kierownicy, zobaczcie, można palcem tutaj dotknąć słupka. Bardzo blisko są też lusterka, tak by tam się wydawało, ale tak chyba jest. Tunel środkowy też jest pociągnięty dość wysoko. Podłokietnik tutaj jest niesamowicie miękki, jak w jakimś aucie amerykańskim. Z tej strony również, ale reasumując, mając 2 metry i wszystko tak jakby troszeczkę bliżej, dobrze się tutaj czuję. Trochę tak jakbym był obudowany. No jest tutaj po prostu tak przytulnie, jak w takim aucie sportowym, a przecież to jest wciąż sedan.
Rzut oka z perspektywy kierowcy. No nie wiem, jakbym miał tutaj się do czegoś przyczepić, jeśli chodzi o pozycję za kierownicą, to chyba to, że nie mogę tutaj za bardzo sobie wysunąć przedniej części fotela do góry. No wyższy kierowca po prostu nie będzie miał tutaj trochę podparcia pod udzia. Mimo że ta przednia część foteli jest wysuwana, ale myślę, że to dotyczy tylko osób, które mają około 2 metry wzrostu. Kierownica, delikatne podcięcie. Wieniec jest takiej średniej grubości. Kierownica jest całkiem przyjemna w dotyku. Nic w ogóle tutaj nie trzeszczy. Jestem w ogóle zaskoczony bardzo pozytywnie jakością wnętrza tego samochodu. Czegokolwiek tutaj nie dotkniemy, absolutnie nic tutaj nam nie skrzypi. Absolutnie nic. Nawet się nie odkształca. Tutaj jeszcze takie newralgiczne punkty. No tutaj nic. No tu może coś bardzo delikatnie, jak tak bardzo mocno tym ruszam. Ale wróćmy do kierownicy. No tutaj się odpala i gasi silnik. Bardzo fajnie, że taki przycisk znalazł się właśnie na kierownicy. Obsługa tempomatu. Tutaj obsługa telefonu, radia i wybierania głosowego. Fajnie, że tutaj jest to takie szare urozmaicenie. Emblemat Alfa Romeo tutaj nie jest kolorowy, jest takie jakby szczotkowane aluminium, czy jak tam to nazwać profesjonalnie. Mamy tutaj też dwie potężne aluminiowe manety. Zobaczcie, tutaj też jest otwór. O, może w ten sposób będzie to lepiej widać. Zobaczcie, ja mam dość dużą dłoń, no i taką mamy tutaj manetę, jak w jakimś naprawdę niesamowicie sportowym samochodzie. A to Włosi, no to nawet taki sedan musi mieć tutaj kilka fajnych akcentów. Liczniki, bardzo też długie tuby. Zobaczcie, znowu porównam do swojej dłoni. Proszę, naprawdę są one olbrzymie, ale dobrze to wszystko wygląda. Prędkościomierz i obrotomierz analogowe. Tutaj po środku kolorowy wyświetlacz LCD. To jest lepsza wersja, więc mamy większy ten wyświetlacz. Były też takie maleńkie. No co tutaj komputer pokładowy, akurat teraz zużycie paliwa pokazuje 15 litrów, no bo auto stoi odpalone. Co my tutaj mamy? Proszę bardzo. Prosto, jasno, zupełnie tak jak z obsługą systemu multimedialnego. Ten ekran jest mniej więcej tej wielkości tutaj. Nie jest to cały ekran, taki w dziwnym kształcie. Też w standardowej wersji mógł być ten ekran mniejszy. Tutaj jest jego obsługa, nie mamy tutaj ekranu dotykowego. I nawet nie bójmy się powiedzieć, czy też stwierdzić, że taka Alfa Romeo Giulia to takie BMW 3 zrobione po włosku. No zobaczcie, obsługa multimediów. Tutaj wybór trybów D, N, A, wiadomo, bardzo alfowska sprawa. No to tutaj jest joysticzek taki, menu, Opcje. No i tutaj podgłośniamy, ściszamy, wyłączamy radio. Zmieniamy też stacje radiowe czy utwory, trochę tak jak w Audi. Obsługa systemu multimedialnego, muszę przyznać, jest bardzo prosta. W ogóle tutaj fajnie mamy taki delikatnie wrysowany jakby emblemat Alfa Romeo. Radio, media, no telefon, nawigacja. Proszę bardzo. Ciekawe miejsca. No stan samochodu. Na przykład co my tutaj mamy? Opony, przegląd, poziom oleju. Tutaj jeszcze mamy no, instrukcję obsługi i Efficient Drive. Proszę bardzo. No, tak to wygląda. Tutaj porady takie eko. Jeszcze ustawienia. No i tutaj wszystkie ustawienia związane z samochodem, oświetleniem. Alfa Romeo to ciekawe i często też dziwne samochody. Na przykład w Alfa Romeo Brerze chyba otwierał się bagażnik nawet z podłokietnika. Trzeba było otworzyć podłokietnik i tam był przycisk. Ale tutaj w Giulii naprawdę wszystko jest mega prościutkie w obsłudze i intuicyjne. No taki panel klimatyzacji. Nie ma tutaj żadnych czujników, touchpadów, czy tam jakichkolwiek, nie wiem, ekranów dotykowych. Wszystko jest po prostu cyk, proste. Ogrzewamy sobie kierownicę, fotele. Tutaj wejście USB. Tutaj cup holdery. Wszystko to też działa bardzo ładnie. Bardzo dobre wrażenie to robi. I tutaj lewarek skrzyni biegów. Taki joysticzek. Jak w BMW. Bo w sumie jest tutaj skrzynia taka jak w BMW. Ja wam mówiłem, BMW trójka z perspektywy Włochów. Tutaj jest miękko. Tutaj bardzo fajny dekorek taki, chyba nawet aluminiowy. Tutaj jest też miękko. Tutaj jest bardzo miękko. Tutaj jest jak w Lexusie w sumie. No i tutaj dopiero z dołu na dole tunel środkowy jest twardy. I tutaj też jest twardo, ale za to jest aluminiowa taka rączka. Schowek. Jakiej tam on jest wielkości? To jest w porządku wielkość. Jest cały miękko wykończony. Nie no, naprawdę. Alfa Romeo Giulia jakościowo w ogóle nie odbiega od konkurencji, a nawet w wielu przypadkach jest po prostu lepiej to wszystko w środku zmontowane. Słupki też tutaj nie są plastikowe, znaczy pewnie są plastikowe, ale pokryte jakąś tkaniną. Czarna podsufitka jest miękka. Tutaj taki oto panel na podsufitce. Proszę bardzo. Wszystko to w ogóle nie wyśmigane, jeszcze tak sztywno chodzi. No dobra, gasimy silnik i zobaczmy sobie jeszcze pod maskę. O, a w Giulii tutaj otwiera się bagażnik. Proszę bardzo, silnik. No auto ma ponad 30 tysięcy kilometrów. Nic nie było tutaj w tym silniku naprawiane. W sumie to tylko serwis i nic więcej. No i jednostka. No jest ona też wyraźnie tutaj cofnięta do tyłu. Zobaczcie, oś. Idziemy.
No i tutaj wszystko jest tak dość poodkrywane. Mi się wydaje, że nawet gdybyśmy mieli tutaj przeprowadzić jakąś naprawę, to wszystko jest tutaj. No, dostęp jest bardzo fajny. Proszę, nawet tutaj na wierzchu jest turbinka. No w Giulii w sumie nie mieliśmy aż tak dużo jednostek. No bo jeśli chodzi o diesle, to było tylko 2.2 diesel, ale o różnych mocach. Od 136 koni mechanicznych nawet na niektórych rynkach do chyba jakoś 210. No tutaj mamy jednostkę benzynową 2.0 turbo i ta jednostka występowała w odmianach 200-konnej i 280-konnej. My tutaj mamy właśnie 280 koni mechanicznych oraz 400 Nm. Ale czy to 2.0 turbo 200-konne, czy też 280-konne, to podobno ta sama jednostka i nawet jak kupimy sobie Giulię 2.0 turbo 200-konną i zrobimy program, no to możemy po programie mieć 300 koni. No i wiadomo, największa jednostka w Giulii to 6-cylindrówka, bodajże 2,9 litra w najmocniejszej wersji Quadrifolgio. Ale skupmy się na tym egzemplarzu. Producent deklaruje, że przyspieszenie do pierwszej setki wynosi tutaj 5,2 sekundy. Nie ma tutaj procedury startowej, ale za to mamy napęd na wszystkie koła. Jest tutaj ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów ZF8HP. No i musimy tutaj wspomóc się przy starcie hamulcem, by sobie boostu po prostu napompować. No i jak widzicie, zbliżyłem się do liczb deklarowanych przez producenta. Jakbym tutaj się jeszcze postarał, to te 5,2 też bym osiągnął. Nie będę tutaj fisiował, kilka razy mierzył maszynę. Patrzcie, no ile tutaj jeszcze jest pod tym dolotem przestrzeni. Proszę, to moja dłoń. Dzisiaj wszystko do mojej dłoni będziemy tutaj na Giulii porównywać. No i co? Tak to mniej więcej wygląda. Prędkość maksymalna to podobno 240 km na godzinę. No w tym odcinku akurat Giulię sobie tylko obejrzymy i się nią przejedziemy, ale po polskiej stronie. Ale będzie też próba autostradowa, będzie. Giulia ma charakter, jest wyjątkowa i nawet gdy już na nią tylko patrzymy, możemy się w niej zauroczyć. Ale najlepiej jest, gdy po prostu w nią wejdziemy. Jest mega towarzyska i lubi zabawy. Okej, to pozycja za kierownicą zajęta. Bardzo fajnie czujemy się w Giulii. Jest ona naprawdę mega miła. To może przy odpaleniu mały soundcheck.
No mamy tutaj rev limiter na jakoś lekko ponad 4,5 tysiąca obrotów i generalnie nie jest to głośny samochód. Wręcz muszę przyznać, że wydech jest tutaj dość cichy, niezależnie w jaki tryb tutaj ustawimy Giulię, czy to ma być dzikuska, czy może jednak ma iść do kościoła. Dobra, ale na razie karniemy się w trybie A, czyli to jest chyba All Weather, czy coś takiego. D to jest Dynamic, N to jest Neutral. No nie wiem, wszystko mi się tutaj wydaje w tym samochodzie bardzo intuicyjne. Jeszcze momencik. Ole, tutaj jest układ kierowniczy. Ja pierniczę, nawet na parkingu to poczułem. Jest tutaj oczywiście system start-stop, bo przecież to nowoczesny samochód. O, ale buldożek francuski, sam mam buldożka francuskiego. Ciekawe, czy Giulia lubi buldożki francuskie. Dobra, ruszamy. Tutaj spokojnie. Dobrze się tutaj siedzi, powiem wam, jak w takim aucie sportowym. No ja jestem dość wysoką osobą, ale kierownica, deska rozdzielcza, liczniki są tak nawet dość wysoko umiejscowione, jeśli chodzi o poziom, na którym mam oczy po prostu, takie odniesienie. No tutaj spokojnie, 50 km na godzinę. Jest to naprawdę bardzo fajny daily, ale musimy mieć na uwadze to, że mamy tutaj dość duże felgi, a właściwie profil opon jest niski. I nie, lepiej, żebyśmy się tutaj nie zapominali na jakiejś nierównej, koślawej i dziurawej drodze. Jadąc tym samochodem nawet spokojnie odczujemy, jak czuły i precyzyjny jest tutaj układ kierowniczy. No, w tym odcinku tak spokojniutko przejedziemy się po polskiej stronie. Bardzo ciche zawieszenie, no i tutaj wertepy. Proszę bardzo, od kamerki kabelek wypadł. No ale to wina kabelka, bo tak to w ogóle nic nam tutaj w środku się nie odzywa. Naprawdę jestem pod potężnym wrażeniem, jak jakościowo tutaj Giulia w środku wypada. No kurczę pieczone, nie wiem. Chyba nawet w C-klasie czy czymś takim jest gorzej, ale tutaj byłby dzwon, proszę bardzo, Fiacik 500L. Bardzo nieładnie. Znaczy byłby dzwon z hulajnogówą, czyli kobietą, która jedzie na hulajnodze. No system start-stop działa tutaj całkiem wydajnie, bardzo płynnie odpala nam silnik, ale nie wiem, czy tak aż na to patrzycie, jeśli chodzi o Alfa Romeo Giulia w wersji Veloce. Jaki system jest? Start-stop. No ale zużycie paliwa jak na razie co? 9,8 litra.
No, producent deklaruje, że podobno ten samochód średnio pali 6,4 litra, co mi właściciel mówił, jest dość ciężkie do osiągnięcia. No nie wiem, może w przyszłości. Myślę, że weźmiemy ten samochód na próbę ekodrivingową. No i przekonamy się po prostu, ile tutaj najniżej można zejść, do ilu można zejść tutaj najniżej Alfą Romeo z 2.0 Turbo. Co ciekawe, jeśli mamy silnik diesla w takiej Giulii, to możemy sobie Alfę skonfigurować z manualną skrzynią biegów sześciobiegową, a tak w benzynie występuje tylko automat. I to bardzo dobrze, bo ten automat jest naprawdę dobry, fajny. No ZF 8 HP ja lubię. No tutaj jest trochę ruch, także nie możemy sobie przyświrować. No już wyczułem, że gdy wciśniemy tutaj gaz do dechy, to Alfka już zaczyna nam się odpychać, ale warto ją tutaj wkręcać na jeszcze wyższe obroty. Jest tutaj turbo, ok, auto ciągnie od 2000 obrotów, ale jeśli podkręcimy Alfkę wysoko, no to odczujemy, że jej się to zdecydowanie podoba. Giulia lubi zabawy, ale lubi się też przy tym dobrze zabezpieczyć. Bo na przykład jest tutaj kontrola trakcji, której niestety nie da się wyłączyć. Dopiero w wersji Quadrifolio jest tutaj tryb jeszcze Race i można wtedy kontrolę trakcji wyłączyć. Generalnie w takiej Veloce, czy nawet nie Veloce, w normalnej Giulii, można sobie to pokrętło wymienić właśnie z wersji Quadrifolio. No ale wtedy mamy tutaj martwy taki przycisk do usztywnienia zawieszenia. No w Alfie Romeo Quadrifolio jest po prostu aktywne zawieszenie i możemy sobie je usztywniać. Tutaj nie, tutaj jest normalne zawieszenie konwencjonalne. Ale gdy zrobimy taki manewr z tym pokrętłem i sobie to wszystko zakodujemy, no to możemy mieć tutaj możliwość odłączenia kontroli trakcji. Giulia też jest wierna kierowcy, nie skoczy nam swoją piękną dupką w bok. No przynajmniej jeśli chodzi o wersję Veloce, bo mamy tutaj napęd na wszystkie koła i nawet startując tym samochodem w gorszych warunkach, gdy jest troszeczkę wilgotno, do setki od zera, w ogóle tutaj nie będziemy mieli uślizgu, czy też właśnie problemu z trakcją. No, widzę tutaj nawet gdy odpuszczamy gaz i jedziemy trochę szybciej, no to jest tutaj nawet tryb żeglowania, tak jak w BMW. Wyjechaliśmy z terenu zabudowanego, nic ciekawego się poza terenem zabudowanym nie dzieje. Wrzuciłem sobie tryb neutral, zrobiłem to podczas wciskania pedału gazu. No i pedał stał się troszeczkę czulszy już w tym trybie, ponieważ auto od razu mi zaczęło bardziej przyspieszać. No teraz wciskam gaz i tryb Dynamic. O tak. I teraz tutaj Jest gaz bardziej wrażliwy. No w trybie Dynamic od razu tutaj skrzynia biegów trzyma nam silnik na wyższych obrotach. Ta Alfa była przygotowana do skoku niczym gepard. No i mi się też wydaje, że troszeczkę tutaj bardziej słychać wydech. No wyraźnie słyszymy, że jest to czterocylindrowa benzynowa jednostka. Ale Alfa to nie tylko V6, czy nawet starsze jakieś Busso. Czterocylindrowe Alfy też zawsze były i myślę będą. Jest to, myślę, naturalne. Samochód wydaje się taki dość lekki w prowadzeniu. Jejku, ten układ kierowniczy, zobaczcie, to dosłownie delikatny ruch kierownicą, a takie mocniejsze. Proszę. I samochód od razu wyraźnie reaguje. Kosmiczną różnicą pomiędzy poprzedniczką 159 a Giulią jest rozkład mas. No w 159, 159, tak jak wcześniej mówiłem, była projektowana bardziej pod przedni napęd, tak bazowo, tutaj pod tylny. No i po prostu tam masa raczej była z tyłu. No jeśli mieliśmy cięższego diesla z przodu, no to wyraźnie to było czuć. A tutaj, no kurczę, jak w BMW, czyli z takim chyba nawet większym temperamentem. A maneteczki? Reakcja szybka. No skrzynię w BMW też mamy ZF8HP, ale wiem, że po prostu czy to BMW, czy Alfa, no to inne jest oprogramowanie tych skrzyń. O, jeszcze na jedynkę nie możemy sobie wrzucić od 40. No ale tutaj staram się, kurczę, urządzać sobie wyścig, jadąc 28 km na godzinę, petarda. No nic, zaraz wjedziemy sobie na autostradę i chociaż w tym odcinku tak raz depniemy. Myślę, że będzie bardzo ciekawa próba autostradowa. Zjeżdżamy, tutaj redukcja na kołbasę. No, lekka podsterowność. Ale gdy tutaj dodamy gazu, to od razu nam tutaj tył pomaga i z podsterowności robi się nadsterowność. No napęd ogólnie tutaj jest taki, można powiedzieć, bardzo inteligentny. Fajnie się ten samochód odpycha. Ale też z drugiej strony jest całkiem nieźle wyciszony. Całkiem wygodnie tutaj się jedzie, nawet mając 2 metry wzrostu. No jedynie tutaj to podudzie mogło troszeczkę by się wyżej regulować.
No i tutaj hamujemy i zjeżdżamy na parking przed przejściem granicznym w Kołbaskowie. Gdy jedziemy tym samochodem, no to większość mocy jest tutaj podawana na tył, ale to też w zależności jak po prostu jedziemy. Może być tutaj więcej podane trochę na przód, bardziej na tył, ale tak standardowo jest to bardziej taki tylnonapędowy samochód, gdy tak nie szalejemy. No dobra, dobrze, znacie ten parking. Ole, tutaj na próbę autostradową ktoś przyjechał Dodge'em Ramem. Na pewno będzie to ciekawa próba. Ja tutaj się ustawiam. Myślę, że będziemy mogli się za chwilę pożegnać. No, obejrzeliśmy sobie Giulię z bliska, przejechaliśmy się nią. Także fajnym uzupełnieniem będzie właśnie kolejny odcinek z próbą autostradową, przy którym się widzimy. Pozdrawiam, mam nadzieję, że ten samochód, jak i ten film Wam się mega podobały. Trzymajcie się.